Być może kiedyś któryś z odcinków poświęcę na analizę środowisk skupiających się wokół Grzegorza Brauna. Jest to dosyć ciekawy proces społeczny i dosyć ciekawe oblicza tej grupy się zaczynają malować, w której z jednej strony jest mnóstwo awanturników i ludzi, piratów politycznych, ludzi o różnej proweniencji, z różnych podwórek, a z drugiej strony zaczyna do Konfederacji Korony Polskiej przybywać ta niedobita, stara, przyzwoita polska inteligencja. To jest niezwykły proces, który wywołuje uśmiech na mojej twarzy i który wywołuje to, że zaczynam coraz cieplej myśleć o tej grupie. Po prostu lepiej z mądrym zgubić, niż z głupim znaleźć. Tylko żeby cała ta grupa zyskała oblicze tej starej polskiej inteligencji, tych takich nawet szlagonów, tych niedobitków arystokracji, tego wszystkiego, co ma wielką nadzieję, z wielką nadzieją patrzy na partię antysystemową, trzeba wielkiej pracy i nie popełniać błędów. Trzeba się przede wszystkim wystrzegać hołoty. Bo hołota jak to hołota, czyli wyświechtana alegoria do szachów z gołębiem, prawda? Na fajda na szachownicę wywróci figury i jeszcze będzie z tego dumny. Taka jest gra w szachy z gołębiem.